W dzisiejszym odcinku skustomuję słuchawki TWS, które finalnie będą dla Was do zgarnięcia. Na tak małych powierzchniach chyba jeszcze nie malowałem, dlatego zapraszam do oglądania. Odezwała się do mnie ostatnio firma QCY, która rzuciła mi wyzwanie, czy jestem w stanie skustomować ich słuchawki model T13 oraz zrobić małą recenzję, żeby sprawdzić, czy stosunek ceny około 120 zł za takie słuchawki do jakości jest jak najbardziej odpowiedni. Z intro też już wiecie, że te słuchaweczki będą, dwie pary słuchawek będą dla Was do zgarnięcia już skustomowane oczywiście, ale w jaki sposób będzie można je zdobyć, to oczywiście dowiecie się w tym odcinku. Zanim przejdziemy do samego pomysłu projektu, co chciałbym na nich namalować, no to zróbmy sobie mały unboxing, żebyście też wiedzieli, co znajduje się w samym opakowaniu. No to szybciutko, co mamy w zestawie. Oczywiście słuchaweczki razem z case'em do ładowania. Mamy dwa rodzaje dodatkowych nakładek, kabel do ładowania USB na USB typu C i mamy króciutką instrukcję. I to by było wszystko. Oczywiście ja będę malował case. Słuchaweczki wyglądają w taki oto sposób. Taki mają dokładnie kształt. No nie będziemy po nich malować ze względu na to, że tutaj jest panel dotykowy z tej strony i słuchawki zostawimy tak jak są. My skupimy się głównie tutaj na tym całym panelu z zewnątrz, ale będziemy musieli go najpierw przeszlifować papierem ściernym, a dopiero później wrzucić motyw. Papierem ściernym, no i oczywiście wrzucić podkład, bo bez podkładu może być problem z trzymaniem się farby. Case jest błyszczący, więc to będzie dosyć ważne, żeby cały ten proces przejść. A pomysł mam na dwa motywy, które za chwilę Wam pokażę. I nie będzie to łatwy temat, bo są te motywy dosyć, powiedzmy, szczegółowe, a na takiej małej powierzchni, no w sumie tak szczegółowych, jeszcze elementów nie malowałem. Przygotujmy słuchawki i zaraz zobaczycie, jaki to będzie motyw. Co do projekciku, na jednych ze słuchawek przygotowałem taki oto projekt, żeby namalować takiego astronautę. Będzie to dosyć ciężkie, bo mamy dosyć sporo detali. A na drugich słuchawkach, żeby było troszeczkę prościej, zrobimy uśmiechniętą emotikonkę z ozdobami. Mamy wszystko przygotowane do malowania. Mamy tutaj naszego naszkicowanego małego astronautę i dodatkowo jeszcze naszego emotikona, uśmiechniętą buźkę, która będzie dookoła z różnymi kolorami. Malujemy. Co do samych słuchawek, to chyba jeden ze sprzętów, który jest najtrudniej przetestować, ponieważ musicie zaufać odczuciom recenzenta. Dźwięk w słuchawkach, jak na cenę 120 zł, jest naprawdę przyjemny. Na początku po założeniu brakowało mi trochę basu, ale mamy możliwość wyregulowania częstotliwości z pozycji aplikacji. Słuchaweczki, tak jak mówiłem, posiadają panel dotykowy i możemy go dostosować w zależności od ilości dotknięć do naszych preferencji w samej aplikacji. A rozmowy przez nie są całkiem przyjemne i redukcja szumów naprawdę daje radę. Na pewno słuchawki nie są idealne dla aktywnych osób, bo jednak brakowałoby w nich specjalnych wypustek. Rzecz, którą chciałbym na pewno sprawdzić, to to, jak wytrzymują na baterii. Według producenta jest to 8 godzin, więc za chwilę to sprawdzimy, A jeżeli chodzi o case, to jest w stanie ładować nam słuchawki i możemy słuchać muzyki do 40 godzin. Dobra, podłączyłem słuchawki, są na 100% naładowane. Mamy godzinę 9:20, więc spróbujemy puścić tą muzykę przynajmniej przez 10 godzin i zobaczymy, co po 10 godzinach się wydarzy. Jest 17:08, czyli prawie 17:20. 8 godzin prawie minęło i zobaczcie, że mamy 40% na jednym uchu, 30% na drugim uchu, więc myślę, że spokojnie tu jeszcze godzinę nawet do dwóch, czyli można powiedzieć, że do 10 godzin byśmy pociągnęli. Jeżeli chodzi o głośność, to ustawiona była mniej więcej taka, tak? Więc podejrzewam, że jakby ktoś słuchał na maksa, no to rzeczywiście te 8 godzin pewnie by wykorzystał, ale tutaj akurat ta głośność byłaby dla mnie optymalna, więc spokojnie bateria wytrzymuje 8 godzin. Powiem Wam, że trochę zmęczyłem się przy pierwszych słuchawkach. Pierwsze słuchawki są gotowe. No naprawdę trzeba było trochę precyzyjnie, gdzieś tam malutkim pędzelkiem rysować te wszystkie linie i tutaj kark mnie strasznie boli. No jestem trochę zmęczony, a długo to można powiedzieć jakoś mega nie trwało. Weźmy się za kolejny, trochę prostszy motyw emotikonki i zobaczymy, jak pójdzie z tym. Podsumowując, nie jestem audiofilem, ale jak dla mnie jest to bardzo ciekawa propozycja w stosunku jakości do ceny. Spytałem także kilka osób o ich odczucia i były bardzo podobne. Ciekawi mnie, czy macie coś bardziej opłacalnego w takim budżecie? Napiszcie w komentarzu. Customowe słuchawki skończone, to teraz zobaczcie, jak wyglądają. Astronauta i emotikon. Powiem Wam, że trochę się zmęczyłem przy tak małym customie, ale jeżeli chcielibyście zostać posiadaczami takich słuchawek i Wam się podobają, to napiszcie w komentarzu, w jaki wymarzony motyw chcielibyście mieć swoje ulubione słuchawki i dlaczego. Tutaj możecie totalnie zaszaleć i bądźcie kreatywni, a ja wybiorę dwie osoby z najfajniejszą odpowiedzią. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Na razie trzymajcie się, cześć!